Witam, moi drodzy, Wasza msracja. Kochani, dzisiaj porozmawiamy o pięciu rzeczach, z których absolutnie warto zrezygnować. Zrezygnować warto z nich w życiu prywatnym, w życiu zawodowym. Jakie to rzeczy? Ja już Wam zaraz wszystko tłumaczę. Więc pierwszą z nich jest nadmierne rozmyślanie. Przytakujecie teraz głową, no, no, ale jak? Słuchajcie, jak to jeszcze jest kolejny proces. Najważniejsze jest to, żebyście wiedzieli, że to nie jest dla Was dobre. Nadmierne rozmyślanie tak naprawdę yy, nie ma w ogóle sensu. Nie ma sensu dlatego, że nie jesteśmy w stanie przewidzieć, co się stanie. Nie możemy przewidzieć yy, to, co los nam da, będziemy musieli jakoś z tego korzystać. I teraz rozmyślając nadmiernie, załóżmy, chcesz y, zrobić nową firmę, chcesz zmienić coś w swoim życiu i teraz zastanawiasz się nad tym, jak to zrobić, jak zmienić coś w swoim życiu, jak otworzyć tą firmę, y, snujesz plany, zapisujesz. Y, wiecie co? Trochę strata czasu. Zależy, jakie macie na to wszystko środki. Nie mówię tutaj koniecznie o środkach finansowych, tylko jaka jest wasza silna wola, jak bardzo chcecie to zrobić. Bo myśląc tylko o tym, no to wiemy, że nic nie zmienimy. Na sto procent możemy pogorszyć. Ale czując to, czując, że chcemy tej zmiany, czując, że mm, już jesteśmy na to gotowi, to już jest bardzo duży sukces, bo to już jest pięćdziesiąt procent sukcesu do tego, aby to się stało, abyście mogli już zacząć coś świadomie robić, bo to nadmierne rozmyślanie jest bardzo często nieświadome. Jesteśmy tak tym pomysłem zaabsorbowani, tak ten pomysł w sobie e, trzymamy, nieraz e, mówimy o nim, ale tak naprawdę, tak naprawdę szczerze w środku mamy ogromne hamulce. I tutaj powiedziałam, że mówimy o nim, mówimy o nim oczywiście, bo chwalimy się, bo mamy dobry pomysł, bo e, zaczynamy w ogóle tym żyć i e, przy jakiejkolwiek okazji rozmawiamy z innymi tylko dlatego, żeby dostać od nich jakąś informację zwrotną. Tak, fajny pomysł, nie, niefajny pomysł. I te informacje zwrotne Na początku wydają nam się, że będą bardzo dla nas cenne, ale tak naprawdę to one nas tylko e, wprowadzają w coraz większe e, wątpliwości. Wahamy się, albo ten powiedział to, albo ten powiedział tamto. Więc słuchajcie, takie nadmierne rozmyślanie jest absolutnie niekorzystne. Więc to jest punkt pierwszy, z którego e, proponowałabym Wam skorzystać. Drugim punktem jest, drugim punktem jest strach przed zmianą. No właśnie. Jeszcze tragedią byłoby, gdyby te dwa punkty były razem w jednym człowieku. Znowu może kiwacie głową. Mhm, tak jest. No bo faktycznie <laughs> bardzo często te dwa punkty są razem. Strach przed zmianą. Skąd on się bierze? No właśnie, bierze się stąd, że nie wiemy, co będzie. Że teraz to, co mamy, jest już czymś, do czego jesteśmy przyzwyczajeni. Yy, wiemy, co mamy, chociaż nie zawsze jest to dla nas najlepsze, ale wiemy, co mamy, yy, wiemy, jak się w tym poruszać, a tam właśnie będzie zmiana i ta zmiana może nam w głowie, właśnie przez to nadmierne <laughs> rozmyślanie, patrz punkt, punkt pierwszy, może nam się e, wydawać niepokojąca. Niemniej jednak, słuchajcie, takie zmiany, bez tych zmian w ogóle człowiek się nie rozwija, dlatego one są potrzebne, takie zmiany są bardzo potrzebne. E, Człowiekowi, któremu wystarczy to, co ma, absolutnie te zmiany nie są potrzebne i on wtedy jest człowiekiem szczęśliwym, nienarzekającym, uśmiechniętym. A ten, kto tak nie ma, kto taki nie jest, znaczy, że jest gotowy na zmiany. Jest gotowy na zmiany, ale no ma strach przed nimi. Ja Wam tłumaczę, co zrobić, żeby się ich nie bać. Po prostu potraktować je jako drzwi do kolejnego etapu życia, do kolejnego etapu, do rozwoju naszego osobistego, do naszego szczęścia, bo w momencie, kiedy dajemy sobie taką możliwość i tak naprawdę tylko przejść, przejście przez te drzwi jest takie trudne. Ja to nazywam, że to są takie drzwiczki, z jednych do drugich przechodzimy i te drzwi mają dosyć grube futryny. I tutaj jest taka bardzo cienka mm, granica, która jest naj taka bardziej nas trzymająca w tej strefie komfortu, w której jesteśmy. Ale jeśli już zdecydujemy się i przejdziemy przez te drzwi, ty, czy przeskoczymy przez ten płot, to zwał jak zwał, tak żeby tobie było dobrze, musisz to sobie może w jakiś sposób e, wyobrazić, oczami wyobraźni zobaczyć, jak ty to robisz i wtedy, słuchajcie, jak już się tam przejdzie, to już nie ma wyjścia, już na pewno nie będziesz chciał wrócić, już chcesz się rozejrzeć, zobaczyć, jak tutaj jest. To jest tak samo, słuchajcie, jak z podróżą. Przed każdą podróżą jesteśmy w jakiś sposób podekscytowani, albo jesteśmy super podekscytowani, bo jest fajnie, jedziemy, albo boimy się tej podróży, albo czy dojedziemy i tak dalej. Więc ja myślę, że właśnie ten strach przed czymś nowym, e, można na niego spojrzeć troszeczkę inaczej. Można spojrzeć na niego jako kolejna klasa w szkole życia i wtedy można przejść do kolejnej klasy samodzielnie i wystawić sobie samemu ocenę za odwagę. Więc to jest punkt drugi. Punkt trzeci. Punkt trzeci to jest życie przeszłością. No tak, życie przeszłością. Bardzo często taką, taki sposób y, mają ludzie, którzy się na czymś lub na kimś zawiedli. Jest to normalne, że żyjemy wtedy przeszłością, ponieważ staramy się wytworzyć sobie ochronną jakąś barierę i nauczeni doświadczeniem przykrym, własnym, staramy się, jakby to powiedzieć, samego siebie ochronić przed kolejnym, tym nieprzyjemnym doświadczeniem. Nie nazwałem to porażką, nie nazwałabym tego porażką, nie nazwałabym, to jest po prostu nieprzyjemne doświadczenie. I kto lubi nieprzyjemne doświadczenia? Jak je polubić? No nie bardzo, nie bardzo da się je polubić. Ale słuchajcie, są sposoby na to, aby do nich nie wracać. Po prostu jak gdyby, tu znowu przytoczę taki przykład wyobraźni, na przykład zamykamy książkę i czytaliśmy tę książkę, jedne książki są wesołe, jedne są e, geograficzne, jedne są historyczne, są też książki, które są smutne. No i teraz tą smutną książką żyć dalej w głowie nie jest przyjemnie, więc nasze doświadczenie Takie z przeszłości, które doświadczyliśmy i w naszej głowie ciągle jest, przeszkadza nam znowu w tym rozwoju osobistym. Więc tym doświadczeniem, z tym doświadczeniem musimy się pożegnać, powiedzieć mu dziękuję, do widzenia. Możecie też to widzieć jak na przykład stare auto do zaparkowania na złomowisku. Oddajemy je tam jak gdyby koniec. I w momencie, kiedy idziemy dalej ze swoim życiem, już mamy łatwiej, bo nawet kiedy na chwilę nam się o tym przypomni, to możemy sobie pomyśleć, okej, to nie jest ten sam moment, nie jest ta sama chwila, bo nie ma dwóch tych samych chwil w życiu. To nie są ci sami ludzie, to nie jest to samo miejsce. Tutaj będzie inaczej, bo ja pamiętam, że tamto doświadczenie mam, ono mnie czegoś nauczyło, ale to nie znaczy, że ono będzie się w moim życiu powtarzać. Więc y, to jest kolejny punkt. Negatywny dialog wewnętrzny. To jest punkt czwarty. Moi drodzy, kto z nas nie wałkuje w głowie takich kwestii jak a przecież mogłam zrobić inaczej, a przecież tu mogłam powiedzieć to i to, a gdybym kiedyś zrobiła to i to, ale ja jestem wariatka, no głupia jestem, dałam się i tak dalej, i tak dalej. Wszystko, co myślimy o sobie negatywnie, wszystko, absolutnie wszystko wychodzi na zewnątrz. Niestety, to, co my myślimy o sobie, tak jak my myślimy o sobie, tak jak my o sobie się wypowiadamy w tym dialogu wewnętrznym, to wszystko widoczne jest na zewnątrz i tak jesteśmy traktowani, zwróćcie na to uwagę, przez innych ludzi. Więc wymuszanie na otoczeniu jakiegoś szacunku, respektu i tak dalej nie ma sensu i się nigdy nie uda, kiedy my sami nie będziemy siebie szanowali, czuli do siebie respektu. Oczywiście nie możemy się wywyższać, absolutnie nie o to chodzi. To chodzi o pokorę, to chodzi o bycie takim człowiekiem, oczywiście z charakterem, ale dobrym dla samego siebie, samego siebie, nadawanie sobie samemu wartości, poczucie tej wartości, że jestem tego wszystkiego, co mnie spotyka, wart. I wtedy zastanów się, co cię spotyka, bo właśnie to, co myślisz, przeważnie staje się. I nieraz się mówi, Boże, dlaczego ja mam zawsze takiego pecha? No właśnie dlatego. Dlatego, że tak właśnie o sobie źle myślisz.
I ostatni punkt, o którym chcę powiedzieć, to jest punkt, gdzie próbujemy zadowolić wszystkich. Nie próbuj tego robić. Jeśli chcesz być dobrym przedsiębiorcą, dobrym człowiekiem, dobrym dla samego siebie, kochającym siebie, niestety nie da się zadowolić wszystkich. Nie da się zrobić tak, żeby wszyscy cię lubili. I będąc tego świadomym, czy świadomą, po prostu jest w życiu o wiele łatwiej. A energia, którą wykorzystujesz do tego, aby wszystkich zadowolić, energia, którą wykorzystujesz do tego, żeby wszyscy lubili ciebie, jest zmarnowaną energią. Ci ludzie nigdy nie będą zadowoleni. Ci ludzie zawsze będą wołali o zwrócenie na siebie uwagi. Więc co byś ty nie zrobił, oni zawsze będą tacy sami, ponieważ ich nieszczęście nie jest uzależnione od tego, jak ty się zachowujesz. Więc po prostu przestań to robić. No ale teraz mi powiesz, no tak, jak mam nie pomóc temu czy tamtemu? Ja nie mówię, żebyś nie pomagał, żyj zgodnie z sobą, ale nie próbuj ich zadowolić. Zadowolić to znaczy e, próbować robić to, co oni wymagają, kiedy oni wymagają raz czarnego, a raz białego. Nie są konsekwentni, tylko ciągle są niezadowoleni i uważają, że ty powinieneś robić inaczej i wtedy byliby zadowoleni. Nie. Ci ludzie będą, byli, są niezadowoleni. Żyją w swoim tu i teraz, którzy, które sami wybrali. Więc ty wybierz swoje tu i teraz i sam po prostu ciesz się tym, że jesteś dla siebie fajnym człowiekiem i samego siebie potrafisz zadowolić. Wtedy poczujesz, jak ci się dobrze żyje. Te wskazówki, pięć wskazówek, które Wam podałam, są bardzo, bardzo ważne. Oczywiście na tym e, moim kanale będę podawała Wam więcej tych wskazówek. To wszystko jest teoria na prowadzenie na to, aby Was zainspirować i motywować. Jeśli potrzebujecie, chcecie, abyście więcej osiągnęli w szybszym tempie lub te informacje są dla Was niewystarczające, ponieważ chcielibyście indywidualnej rozmowy, która będzie tak uszyta na miarę dla Was, e, która będzie Dla Was uszyta na miarę, jak już powiedziałam, ale też tylko i wyłącznie dla Was, to zapraszam do konsultacji. A skonsultować się mo- ze mną można przez moją stronę w w w kropka m s racja kropka com. Zapraszam serdecznie, dziękuję Wam, że oglądaliście. No i ciekawa jestem, co myślicie na temat tego odcinka. Zostawcie mi w komentarzu swoje uwagi. Może chcecie o czymś wyjątkowo, żebym porozmawiała, powiedziała Wam, co myślę na ten temat. To też chętnie zainspiruję się Twoim tematem. Chcesz być na bieżąco z, filmu, z filmikami, zapraszam do subskrypcji. No i co? Widzimy się kolejnym razem. Trzymaj się, pa!